Dobra, Mariusz, to opowiadaj, jak tam było?
No, tam było kurwa, no, ko, no koncert życzeń był, kurwa, koncert życzeń.
Kotek od szyszek głowy.
No, a ja wam powiem szczerze tak.
A powiedz mi jeszcze jedno, nie?
No.
Wyłączałeś wtyczkę od czajnika, czy nie? <laughs>
Nie. Nie było czajnika.
Wyłączałeś, przepraszam, no ja nie wiem, jak się wysłowiłem.
Nie, nie.
Bo tam nie było czajnika nie miał.
<laughs>
<laughs>
Tylko na drugiej celi był czajnik, kurde, wentylator był, szkiełko było. To tam mogłem sobie posłuchać informacji. A tak to kurde, wiadomo, kurde, gehenna i cisza, kurde, była.
No ale opowiedz o tych klawiszach, gdzie jak z tymi, z nimi dobrze żyłeś.
No, żyłem dobrze z nimi, bo oni mnie znali ze streamów.
A jak mówili, jak masz iść na spacer?
Pająk,
<laughs>
pająk albo kurde ten, yy, ten, jak to się nazywa, kurwa, youtuber, kurwa, youtuber, kurwa, znany
A ciebie tak chyba dokładnie znają.
z Urzędniczy dwa, kurwa, przeniesienie na Raszei, kurwa, przeniesienie na Raszei,
Jaca, ty też miałeś takie przeżycia?
On tam ma, ma, mało tam miał do widzenia.
kurwa.
No ale ty mówiłeś, że czułeś się jak w domu, tak?
Ja tam kurwa mam dom.
No, ja, no ja tu się czuję.
Ja mam chotek od szyszek głowy.
No, ja, no ja się czuję. Ale kurde mnie rozpoznali.
No ale podobało wam się ogólnie, tak?
No.
Nie mieliście jakiejś lipy i przypału.
Nie, nie, bo kurde myśmy tam, wiadomo.
No, no dobra, no to tyle, nie?
No.
W temacie.
No, ale kurde ten. Też się pośmieli z, na, z nas, wiedzieli o co chodzi, wiedzieli
Na co ci powiedzieli na do widzenia?
Byś będziesz nie wracał.
kiedy, no kiedy, no kiedy streamy, a ja mówię, no nie wiem, kurde, dzisiaj
<laughs>
<laughs> No to pozdrów ich jeszcze.
wieczorem zobaczymy. No pozdrawiam wszystkich, kurde, tam, yy, yy,
Całą służbę więzienną.
służbę więzienną, którzy mnie znali, no, którzy mnie znali i ten, i całą beczkę, kurę i moje kurę ziomków.
No i gitara. No i gitara.
No. No.